Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na dzisiejszym spotkaniu pod tytułem Likwidacja, zawieszenie i odwieszenie. To szkolenie jest mm, wynikiem naszej długotrwałej pracy w Kancelarii Podatkowej Skłodowscy. Jest wynikiem analiz, które przeprowadziliśmy i z których wyszło nam, proszę Państwa, że firmy, które się zawieszają i likwidują, generują bardzo dużo pracy, natomiast my jako osoby odpowiedzialne, bo trzeba pamiętać o tym, że księgowi, e, kolokwialnie mówiąc, bo mówimy też tutaj o kadrach, płacach i tak dalej, są bardzo odpowiedzialne i one muszą wszystko zrobić dobrze i do końca. Jestem głównym księgowym, jestem wiceprezesem zarządu w Kancelarii Podatkowej Skłodowscy. Prowadzę szkolenia, ustalam wybory formy prowadzenia działalności, robię analizy w tym kierunku. E, gram w brydża, pływam jachtem, jestem kapitanem jachtowym, jeżdżę motocyklem po Polsce. Już niedługo czerwcówka, która jest właściwie w połowie w maju. Pojadę sobie na Dolny Śląsk. Będzie bardzo fajnie. Co dalej jeszcze, co dalej jeszcze, proszę Państwa, o mnie i o naszym cyklu webinarów. Jeśli byście chcieli nie przepuścić tych webinarów, to się zapiszcie na newsletter na zapisy kropka skłodowscy kropka p l. Dzięki temu będziecie wiedzieli, kiedy kolejne webinary wszystkie są. Ten projekt, który my prowadzimy od wielu, wielu lat, który zakończył się szkoleniem, on służy temu, żeby nasi koledzy, pozdrawiam wszystkich tych, których widziałem na walnym zgromadzeniu Kibru i tych, których dopiero co poznam, i tych, którzy byli u nas w Markach, i tych, których poznałem w Łodzi. Ten projekt Biura Rachunkowe to Biznes ma polegać na tym, żebyście Państwo, właściciele biur rachunkowych, wiedzieli, że prowadząc biznes pod tytułem biuro rachunkowe, opiekując się klientami, e, będąc księgowymi, ludźmi skrupulatnymi, e, odpowiedzialnymi, to ma być jednak biznes. To dzisiejsze szkolenie e, jest elementem cyklu webinarów. Zwykle są w czwartki o ósmej trzydzieści. Dzisiaj nie jest czwartek, bo muszę pojechać służbowo <laughs> za granicę z mamą. W związku z tym nie jest czwartek, ale zawsze będzie w czwartek. Następny webinar, bardzo fajny webinar o księgach pomocniczych jest dwudziestego trzeciego maja. Zapraszam serdecznie. Zapraszam też na naszą grupę na Facebooku. Tam staramy się zaczynać pisać o zarządzaniu biurem rachunkowym i tylko o zarządzaniu biurem. Tam nie będzie żadnych podatków ani innych rzeczy, tylko właśnie zarządzanie biurem rachunkowym. Zapraszam serdecznie. Tam są też tematy kolejnych e, webinarów. A tak jak mówiłem, te Ten webinar dzisiejszy jest rozwinięciem szkolenia z zarządzania biurem rachunkowym. To szkolenie zmieniło wiele biur. Dostaliśmy bardzo dużo informacji o sukcesach, które nasi koleżanki i koledzy odnieśli, stosując, stosując wskazówki, procedury, dokumenty, które są tam w tym szkoleniu. Tam jest czterdzieści dokumentów, procedur. To tworzyliśmy latami. Zachęcam serdecznie. To naprawdę działa. To nie jest tak, że, że nie działa i że tam jest coś wymyślone. To są nasze dokumenty, nasze oryginalne dokumenty, które możecie Państwo sobie na własne potrzeby przerobić. Dostajecie na to licencję. Można z tego, można z tego e, korzystać. E, I osoby, które to szkolenie mają, to dostaną zniżkę na wszystkie webinary o, o tym szkoleniu dziewięćdziesiąt pięć procent, więc e, potem już nie trzeba e, płacić e, kilkadziesiąt czy kilkaset złotych za każdy taki webinar, tylko można po prostu e, zarejestrować się, zapłacić pięć złotych, czy tam nie wiem ile to wychodzi i korzystać. E, przypominam też, że jako członkowie K I P R, jako partnerzy K I P R, e, ludzie, którzy są zrzeszeni w K I P R, dostali maila z zaproszeniem na nasze szkolenia, z kodem rabatowym do naszych szkoleń. E, ja głęboko wierzę w to, że K I P R, czyli Krajowa Izba Biur Rachunkowych, e, wspiera, bo wiem, co robią, wiem, ile robią szkoleń, wiem, jak to wygląda, więc zachęcam do, do, do tego, żeby członkiem K I B R u być i z tych rabatów e, korzystać. I już jesteśmy, proszę Państwa, przy temacie dzisiejszego szkolenia. Tylko jeszcze sobie przyłączę. Eee, Paweł napisał, że widzimy, a ja czatu nie czytam. Tak, no nie czytałem, no bo, no bo nie dałem rady, ale teraz już widzę, widzę, widzę już czaty oba i te facebookowe, i te YouTube'owe <laughs> i na Teamsach, wszystkie widzę, będę czytał. I teraz słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że jeżeli e, mamy taką sytuację, że klient zawiesza lub likwiduje działalność, to my jako biuro musimy podjąć jakąś decyzję. Kiedyś tej decyzji nie podejmowaliśmy, znaczy podejmowaliśmy taką decyzję, że ona była, że ona była, proszę Państwa, zła. Znaczy my uważaliśmy, że jest zła. Dlaczego? Dlatego, że e, po prostu przestawaliśmy go fakturować. Była taka sytuacja, że klient nam zgłaszał, że jest zawieszony albo prosił, żebyśmy go zawiesili i wtedy my e, po prostu wyłączaliśmy mu fakturowanie. Czasem udało nam się go namówić na to, żeby płacił nam postojowe, nie wiem, na przykład pięćdziesiąt złotych albo sto, ale w momencie, kiedy zajęliśmy się weryfikacją tego, co się z takimi klientami dzieje, ile czasu my poświęcamy na klientów zawieszonych, e, ile pieniędzy oni nam płacą przez ten okres zawieszenia, ile czynności musimy wykonać przy mm, tymże e, zawieszeniu, to wtedy wyszło nam, przyszło nam do głowy, że trzeba się tym zająć. I co zrobiliśmy? Zrobiliśmy, proszę Państwa, analizę i wyszło nam, że po pierwsze na pewno nie chcemy takiego klienta mieć za darmo. Czyli w momencie, kiedy klient zawiesza działalność lub ją likwiduje, bo tam też jest coś do zrobienia. Jeżeli klient zawiesza działalność lub ją likwiduje, to my mamy ileś obowiązków do wypełnienia. E, te przy zawieszeniu mogą być bardziej długotrwałe i trzeba podjąć szereg decyzji. Ja będę te decyzje wyświetlał później na, e, już na konkretnych e, ankietach, procedurach, ale za chwilę pokażę Wam jeszcze jeden slajd, co się może stać. Więc po pierwsze ustaliliśmy, że nie chcemy takiego klienta mieć za darmo. To bardzo ważne. Po drugie, jak to jest nasz klient, to my jesteśmy odpowiedzialni za niego. Eee, pomimo tego, że on zawiesił firmę i pomimo tego, że ten klient e, nic nam nie płaci, nic od nas nie chce, to my jako biuro rachunkowe jesteśmy odpowiedzialni za niego, bo on do nas będzie miał pretensje, jeżeli na przykład okaże się później, że e, nie wiem, nie może się rozliczyć z małżonkiem, bo jest dalej na ryczałcie. E, więc po co mamy się tym zajmować? Lub też jak mamy się tym zajmować, skoro e, ten klient nie jest naszym klientem? Po co się mamy tym zajmować i po co mamy myśleć o tym, czy zawieszony klient na liniowym rozliczy się z małżonkiem? I wymyśliliśmy następującą rzecz. Jeszcze pokażę Wam wcześniej jeden slajd. O, taki slajd. Zobaczcie, co tutaj widać. Tu widać, że klient, e, to jest zrzut z tax ordera. E, klient nam zgłosił zawieszenie. E, klient nam zgłosił zawieszenie, o trochę powiększę, że chce zawiesić spółkę. Bo te literki są za małe, to ja może je powiększę i trochę przesunę. Że planuje zawiesić działalność spółki. E, pytał się, jak będzie wyglądała nasza współpraca e, w tym czasie, kiedy on jest zawieszony. My wtedy wypełniliśmy ankietę, którą e, szykujemy na każdą okoliczność, czyli na okoliczność zawieszenia, na okoliczność odwieszenia, na okoliczność likwidacji. Wypełniamy z, kli- z klientem ankietę i podpisujemy porozumienie. Ta ankieta i porozumienie będzie później pokazywane. Ustalamy z klientem wszystkie szczegóły tego zawieszenia.
Co mamy zrobić, jakie mamy obowiązki. <clears throat> Ustalamy też, przekazujemy klientowi informację, że e, nasza umowa w momencie, kiedy klient zawiesza działalność lub ją likwiduje, nasza umowa się rozwiązuje. Nasza umowa się rozwiązuje. W umowie z biurem, jest częścią tego dużego szkolenia jest też umowa z biurem, są zapisy, które mówią, że w przypadku, kiedy klient zaprzestaje działalności, to nasza umowa się rozwiązuje. Dlatego, że z naszych analiz wychodzi, że my nie chcemy na siłę mieć dalej tego klienta w okresie jego zawieszenia lub czy też likwidacji. Chcemy ustalić z nim wszystkie warunki, chcemy ustalić z nim wszystkie warunki, jak to ma wyglądać, do czego jesteśmy zobowiązani i po tym ustaleniu chcemy to zrealizować. W związku z tym najprościej dla nas jest tą umowę rozwiązać, nie mieć żadnych innych obowiązków poza tymi, które e, jesteśmy w stanie określić. Na przykład dzisiaj klient zamyka działalność, my się z klientem umawiamy, że ta zamknięta działalność to jeszcze go wyrejestrujemy z V A T u, e, albo nie wyrejestrujemy, jak ma na przykład najem prywatny, i zrobimy mu roczne. Proszę bardzo, zapisujemy to sobie, ustawiamy od razu, że musi nam za to zapłacić, za to roczne, za to wyrejestrowanie i tak dalej. I mamy sprawę, mamy sprawę e, załatwioną. E, nie wyłączę, nie wyłączyłem telefonu, Kostek do mnie dzwoni, powiedz mu Karolina, że przeprowadzę webinar. Przepraszam Państwa. E, I teraz co się dalej dzieje z tym klientem? Zobaczcie. Klient poinformował, że zawieszenie będzie kiedy indziej, dopiero we wrześniu. E, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w maju klient przesłał nam wezwanie z Urzędu Skarbowego, że spółka, którą on sobie sam zawiesił, bo my mamy notatkę wpisaną w tym, w tym miejscu, że on co sobie sam wszystko zrobi, nic od nas nie chce, nie mamy żadnych obowiązków, mamy tylko zaksięgować ostatni miesiąc, to klient chciałby, żebyśmy to my zrobili. Tymczasem my mamy podpisane z nim porozumienie, że to jest nie nasza sprawa, bo umowa jest rozwiązana. I oczywiście możemy na zlecenie zrobić mu te wszystkie rzeczy, ale klient, który już dawno tych dokumentów nie ma, zagląda i patrzy, że e, rzeczywiście no, mamy informację, mamy przekazaną informację. Nie musimy mieć podpisanej jej nawet, my nie, nie musimy podpisywać tych porozumień. Wystarczy, że ja sobie zapiszę w systemie i wyślę klientowi mailem, do czego ja się zobowiązałem, żeby po latach wiedzieć, jak to naprawdę e, wygląda, proszę Państwa. Teraz ja muszę przełączyć na na to. I teraz, e, zanim jeszcze będę Państwu pokazywał tą ankietę na zamknięcie, zawieszenie, likwidację, to jeszcze Wam pokażę, proszę Państwa, jedną rzecz. O, to Wam pokażę. Mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie. Eee, to są one page. Ja już kiedyś je publikowałem na grupie, więc jak bardzo się postaracie, to, to je ściągniecie nawet dla tych z Państwa, którzy dzisiejsze spotkanie mają bezpłatne. Ale zachęcam do przejrzenia ich i stworzenia własnych, jeżeli, jeżeli zresztą no te i tak są chyba z naszym logo, więc, więc każdy musi je sobie przepisać. W momencie, kiedy klient przekazuje mi, w momencie, kiedy klient przekazuje mi informację, że chce zlikwidować działalność lub zawiesić działalność, to my wpadliśmy na pomysł, proszę Państwa, że to powinno być płatne, czyli że sama czynność zawieszenia lub likwidacji, którą klient może zrobić sobie sam. Którą klient może zrobić sobie sam. Pokażę tak, żebyście widzieli cały ekran, bo to zasłaniam trochę. To my mamy ileś czynności do wykonania, które nie są zawieszeniem, które nie są zawieszeniem w C I D G czy w K R S-ie. To nie, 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 bo klient mówi, ja sobie sam zawieszę. Okej, zawieś sobie sam, ale czy tam zamknij, ale kto sporządzi remament likwidacyjny? Kto sporządzi ostatnią deklarację V A T? Kto zrobi analizę środków trwałych? Eee, kto przypilnuje, żeby wszystkie umowy były rozwiązane, bo klient już zapomniał, że ma pracownika na wychowawczym, tak? Kto się zajmie wyrejestrowaniem z V A T-u? Eee, co zrobimy z nadwyżką V A T-u, jeśli ona jest? Eee, co zrobimy z pracownikami, z deklaracjami C I T dziesięć i F T dwa i tak dalej, i tak dalej. Kto sporządzi roczne, kto wyrejestruje z ZUS-u i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Rosiu pyta, czy przy zawieszeniu trzeba wyrejestrować z ZUS płatnika składek, czy tylko siebie jako ubezpieczonego. J D G bez pracowników. Wie pan, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Naprawdę, czekaj, bo to, to powinienem nacisnąć. Naprawdę nie wiem, w sensie ja się tym zawodowo nie zajmuję, wyrejestrowaniem płatnika składek, czy siebie jako ubezpieczonego. To jest pytanie do działu kadr i płac. Poproszę, żeby dziewczyny z kadr i płac pod tym e, webinarem napisały, co trzeba zrobić. Natomiast Kluczem jest to, to szkolenie z zarządzania, a nie z, z kadry płac, przepraszam. Nie, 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 nie jestem kadrowcem i płacami się nie zajmuję, więc wolę powiedzieć, że nie wiem. Chodzi o to, żebyście Państwo wiedzieli, że musicie mieć gotowy taki dokument i musicie wysłać go do klienta i z tego dokumentu wynika, że wy zrobicie wszystkie czynności, które są związane z jego likwidacją w zakresie, na którym się umówicie. Te porozumienia później będę pokazywał. Tak? Jeżeli umówiliśmy się na to, że klientowi zrobimy te wszystkie czynności, przeanalizujemy go, wyjaśnimy mu, co ma zrobić z V A T-em, co ma zrobić z autem, czy będzie zwrot, czy nie będzie zwrotu, to taki dokument on dostaje i on wie, za co zapłaci nam. Tutaj jest dwieście złotych, tak? Widzicie, jest dwieście złotych. Za co ten klient zapłaci nam te dwieście złotych? My się za... Jak się popatrzy później na czas pracy, który my poświęcamy na to, żeby klienta skutecznie zawiesić, ee, w sensie, żeby wszystkie czynności wykonać, żeby zrobić analizę, zajrzeć, żeby mu powiedzieć, proszę pana, ale w tam, pan w tamtym roku kupił samochód osobowy, to jak pan e, kupił ten samochód osobowy i pan teraz zamknie działalność, to jak pan odliczył ten V A T, to teraz trzeba się tym zająć. To nie można tak sobie i tego V A T-u e, o nim zapomnieć, bo jest remament likwidacyjny i tak dalej, i tak dalej. Te sprawy związane z techniczną procedurą kadry, księgowość zrobią. Natomiast administracyjnie trzeba ustalić, kto to zrobi, kto się tym zajmie. Te spotkania z klientem to, to jest nasza praca. To jest nasza praca, żeby wyjaśnić mu, co jest do zrobienia i to kosztuje dwieście złotych. Może u was kosztować sto, może kosztować trzysta. Ale trzeba pamiętać, że jego decyzja, decyzja klienta o tym, że on chce zawiesić lub zamknąć firmę, to poza tym, że my przestaniemy go fakturować, i tu uwaga, trzeba z klientem ustalić, kiedy dostanie ostatnią fakturę. W naszym wzorze porozumienia jest wszystko napisane. Każdy element, który przez lata wymyśliliśmy, który podlega jakiejś decyzji, który podlega jakiejś decyzji albo podlega wątpliwości klienci mają, za co oni dostali fakturę. Eee, teraz jest w maj, on w maju zamyka działalność. Za co klienci dostali fakturę w maju, skoro on e, w kwietniu zamknął działalność. To jest prosty temat, tak? On dostał fakturę w maju, dlatego że my księgujemy jego dokumenty w maju, te kwietniowe, tak? Jeżeli klient nie płaci nam z góry, to bardzo proszę, żeby e, nam za to zapłacić. To samo dotyczy faktury za zawieszenie czy za likwidację, czy za odwieszenie, bo pamiętajcie, że przy odwieszeniu znów trzeba wykonać całą tą pracę.
żeby to było porządnie zrobione. Przy likwidacji trzeba przeprowadzić analizę. Ta opłata, którą klienci nam płacą za to, że my się tym zajmujemy. I jak my się tym zajmujemy, to oprócz tego jeszcze, oprócz tego jeszcze klienci nam zapłacą za to, że im zrobimy w przyszłym roku roczne, że dokonamy zwrotu V A T u, jeżeli się chcą teraz już mieć to rozliczone. I za dodatkowe rzeczy, które tutaj są wypisane, jeżeli one są w cenniku, klienci nam oczywiście za to chętnie zapłacą. Eee, przy zawieszeniu zwykłe wyrejestrowanie Z U S odbywa się automatycznie po złożeniu wniosku w C I D G, ale zdarza się, że się tak nie dzieje i trzeba tego przypilnować. I trzeba tego przypilnować. I teraz, proszę Państwa, yy, był taki problem i on naprawdę był dosyć nabrzmiały, czy my powinniśmy w tej naszej umowie z klientem wpisać, że w momencie, kiedy klient zawiesza działalność, czy my chcemy z nim rozwiązać umowę. No i, no bo jednak tego klienta trzeba się napracować, żeby go zdobyć. Fajnie było, żeby ten klient e, dalej z nami był, jak on wróci. Mm, generalnie lepiej tego klienta nie stracić, no bo skoro już go mamy, to, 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 to mamy. Ale okazało się, że klienci, którzy są zawieszeni, nie płacą nam nic, albo płacą nam pięćdziesiąt złotych miesięcznie za to, że są. To po pierwsze nie płacą i trzeba te pięćdziesiąt złotych windykować. Wyobrażacie sobie windykować pięćdziesiąt złotych? To masakra jakaś. Ma, ja, jakaś jest masakra. Po drugie, wszystkie ich problemy życiowe związane z, z tym, że mieli, mają lub będą mieli firmę, są naszymi problemami w sposób naturalny, bo to nasz klient. I my chcemy się tym zajmować. I oni mają to w abonamencie. Co prawda abonament jest teraz pięćdziesiąt złotych i on jest właściwie za to, że ktoś widnieje w naszej bazie. Ale klient wcale nie musi tak myśleć. Ja to rozumiem. I my po analizach, ile klienci nam płacą za pięćdziesiąt złotych lub nie płacą nic, my po analizach dokonanych przez za ostatnie okresy uznaliśmy, że lepiej będzie, jak klient nie będzie naszym klientem, bo on dalej ma do nas zaufanie. Klient dalej chce, żebyśmy my mu pomagali we wszystkich jego sprawach związanych z jego firmą, czy z najmem prywatnym, czy z czymś tam jeszcze. Natomiast ponieważ formalnie nie ma u nas umowy abonamentowej, to za wszystkie te rzeczy płaci oddzielnie na zlecenie, z normalnej wyceny.
Tak jest korzystniej, bo czy nam wyszło, że tak jest korzystniej. To nie jest tak, że my będziemy Państwa teraz namawiać. Wszyscy klienci, którzy są zawieszeni, rozwiążcie z nimi umowę. Nie. Natomiast pamiętajcie, że to, co pokazałem w poprzednim e, slajdzie, co z odpowiedzialnością? Czy my chcemy takiego klienta za darmo? Bo pamiętajcie, że klient może być za darmo dwa lata. Jeżeli to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, w tej chwili nie ma w ogóle limitu. Jeżeli to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czy wy powinniście zgłosić jego przejście na skalę z nowym rokiem, żeby mógł się rozliczyć z mężem czy z żoną? Czy powinniśmy tak zrobić? Czy musimy wykonać tą analizę? I jeżeli w momencie, kiedy klient zawiesza działalność, my się, my się z nim, ja pokazuję slajdy, a jestem na, cały na ekranie. Jeżeli klient ma działalność na liniowym czy na ryczałcie i ją zawiesi, to ponieważ jest na liniowym czy na ryczałcie, ale jest zawieszony, to bez wykonania pewnej procedury odkręcenia tego, on nie może się rozliczyć z małżonkiem, rozumiecie? W związku z tym, w momencie, kiedy podpisujemy z klientem porozumienie o rozwiązaniu umowy i określamy zakres naszych obowiązków, musimy również z nim ustalić, czy my na nowy rok będziemy zgłaszali dla niego wybór formy opodatkowania, bo jak nie zgłosimy, zostaje ten, co był. Rozumiecie? Eee, tam termin jest oczywiście taki, że można to później zgłosić, bo jak on nie ma sprzedaży, to tak naprawdę termin nie upływa wcale, bo jest miesiąc po pierwszej sprzedaży i tak dalej. Natomiast nam wyszło, że ze względu na to, że klienci zawieszeni nie płacą nam normalnej stawki, a czasem w większości przypadków przyciągnie się za tym jakiś problem, to nam wyszło, proszę Państwa, że lepiej jak z takim klientem rozwiąże, rozwiąże się umowę.